Ustawiamy nasz montaż najbardziej na północ i wyrównujemy poziom. Osie RA i DEC ustawiamy w pozycji zerowej. Montujemy tubus teleskopu i przeciwwagę do montażu. Podłączamy montaż do zasilania. Na pilocie wprowadzamy ustawienia początkowe, takie jak data, godzina, współrzędne i tym podobne, a następnie wybieramy opcję wyrównania montażu. Wybieramy wyrównanie na 3 gwiazdy i klikamy jedną z trzech najjaśniejszych gwiazd, w moim przypadku Arktur. Wyrównujemy ją za pomocą strzałek, aby znajdowała się na środku naszego okularu. Wybieramy kolejne dwie gwiazdy i postępujemy w ten sam sposób. Gdy wyrównanie się powiedzie, pojawi się komunikat i możemy przejść dalej. Najpierw wybieramy wyrównanie polarne i najjaśniejszą gwiazdę. Wyrównujemy gwiazdę na środek za pomocą strzałek. Zgodnie z komunikatem przesuwamy oś wysokości. Pamiętajmy, aby kręcić śrubami w jedną stronę lub jedną z nich zluzować, aby uniknąć uszkodzenia śruby.
Montaż przesunie się i będzie trzeba ręcznie, bez użycia przycisków, za pomocą śrub wysokości wyśrodkować gwiazdę w okularze. Robimy to tak jak wcześniej, luzując jedną śrubę, a drugą dokręcając. Klikamy Enter i pojawia się komunikat, aby przesunąć azymut. Postępujemy podobnie jak przy śrubach wysokości. Jedną luzujemy, drugą dokręcamy. Po wykonaniu tych czynności nasz montaż będzie prawidłowo wyrównany.